Ma, ma, mi, mi.
Kto tu jest?
Niunia.
Niunia?
Niunia.
A jak się nazywasz?
Niunia.
Nina?
Nana.
Nana? <laughs> Nina. Powiedz Nina. Powiedz Nina.
Nina.
A kto jest Nina?
Nina.
Niunia?
Niunia.
Ślicznie. Co robisz?
Niunia.
<laughs> Co robisz?
Niunia.
Co Niunia robi?
Niam.
Niam? Co tu robisz z tą kasetą?
Sam.
Kaseta, tak.
Sam.
<laughs> Halo.
Nini.
Nini, halo. Buziaczki zrób, buziaczki zrób. Oj, super. I zrób papa. Zrób teraz papa.
<laughs>
Papa. <laughs>